Za śmierć tysięcy ludzi. Za ludobójstwo, które dzieje się teraz. Dlatego z całą mocą, tak jak krzyczeliśmy zawsze, dzisiaj też krzyczymy: Wolna Palestyna!
Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Wola, wola, Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Jebać Borkowską! Wola, wola, Palestyna! Jebać Borkowską!
Wolna, wolna Palestyna!
Wola, wola, Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Wola, wola, Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Jebać Borkowską!
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Jebać Borkowską!
Free, free Palestine! Palestine, hurra, hurra!
Kura, kura, chuja, chuja!
Palestine, hurra, hurra! Palestine, hurra, hurra!
Dawać, kurwa, dawać!
Palestine, hurra, hurra! From the river to the sea! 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 Słuchajcie, zapraszam teraz ambasadora Palestyny, pana Mahmuda Chalifę, którego widzę. Podchodzi do mikrofonu.
Dawaj gościu, dawaj, dawaj, dawaj gościu, leć!
Dzień dobry wszystkim i dziękuję bardzo w imieniu Palestyńczyków, w imieniu poległych w strefie Gazy, w imieniu ludzi, którzy są poddawani ludobójstwu.
Nie mają kijem.
Dzięki wsparciu Stanów Zjednoczonych.
Nie, nie mają kijem.
Dziękuję Wam za Waszą solidarność.